Klucze to jest to, co każda z nas ma w torebce. Jak użyć kluczy do samoobrony?
Jeżeli mamy pojedynczy klucz tego typu, układasz go tak, jakbyś chciała go wsadzić do stacyjki, tak?
Mhm.
Dokładnie. Możesz zacząć po prostu atakować czy z dołu do góry, czy z góry na dół, tak jakbyś X-em chciała ciąć po kierunku mojej twarzy. Dokładnie. Jakbyś chciała po prostu zrobić zamach dokładnie i pociąć mnie po twarzy. To jest jedną z opcji, tylko pamiętajmy, że to jest po prostu jedno cięcie, góra dwa i od razu odwrót i próba ucieczki. To jest coś, co ma przestraszyć agresora albo po prostu go gdzieś tam zarysować i dać ci szansę na to, że masz parę metrów przewagi nad tym, że uciekniesz. Jeżeli czujesz, że ktoś za tobą idzie, wyjmij klucze z torebki i przygotuj sobie jeden klucz, łapiąc go tak, jakbyś miała wsadzić do stacyjki. Jeżeli agresor się do ciebie zbliży, będziesz gotowa, żeby tego użyć. I pamiętajmy, że po takiej akcji nie patrzymy, co się wydarzyło, tylko jak najszybciej staramy się oddalić.